Już jestem po radzie pedagogicznej. Słuchajcie, czternasta godzina prawie. Prawie cztery godziny rozmawiania na temat początku roku szkolnego. Zostało nas trzynastu. trzynastu nauczycieli. Oj, ciężki to będzie rok. Ciężki to będzie rok. Rok, rok oszczędności, jak to się mówi. Rok oszczędności. No ale tak to jest. Tak to jest. Niestety musieliśmy z niektórymi się pożegnać, bo cięcia, cięcia budżetowe no, są straszne. Ale ten, kto pracuje w budżetówce, w, budżet, w budżetówce, a tym bardziej w budżetówce oświatowej, pewnie dobrze o tym wie, choć większość ludzi sobie nie zdaje z tego sprawie, sprawy, jak to tak naprawdę wygląda. No ale dobra, większość spraw zostało dzisiaj podjętych, zatwierdzonych i rozpoczynamy rok oświatowy. Tak, będzie rok oświatowy rozpoczęty. Czekajcie, jakiś telefon mam czy coś? Nie, coś mi się wydaje. No, kurde, godzina czternasta, ja mam na szesnastą do pracy i chyba, nie wiem, nie wiem teraz co zrobić. Kurde, idzie do mnie listonosz <laughs> z przesyłką, dla mnie dość ważną, o której chyba na vlogu nie wspominałem. Będę mówił głośniej, aby zagłuszyć tę tą kostkę, po której przejeżdżam ostatnio bardzo często. Bardzo dla mnie ważna przesyłka, ponieważ odezwała się do mnie pewna firma, która produkuje zestawy Arduino, zestawy edukacyjne różnego rodzaju, od star, tak zwanych start kitów do jakichś tam zestawów D V I, zrób to sam, do robotów różnego rodzaju i te roboty też są programowalne na przykład za pomocą tabletów, różnych tam środowisk obrazkowych, czy też zwyczajnie przez Arduino. Więc jakiś taki zestaw do mnie idzie i mam go po prostu sprawdzić. Mam go sprawdzić i polecić ewentualnie swoim widzom, albo przynajmniej, jak to powiedziane zostało w naszych ustaleniach, że po prostu mam zrobić unboxing. Mam zrobić unboxing i po prostu pokazać go widowni, a wy sami zdecydujecie, czy coś takiego was interesuje, nie sugerując się wcale tym, co ja w tym momencie mówię. Ja chyba zrobię tak, że tutaj jest taki mały sklepik osiedlowy, kupię tam jakieś jedzonko, może jakieś pierogi ruskie, ewentualnie jakieś kopytka, chociaż nie, kopytka były ostatnio, może jakieś pierogi ruskie kupię i od razu wezmę dzieciaki, dłużej posiedzę w domu, tak, a nie, że teraz pojadę, pojadę do domu, posiedzę pół godzinki i znów będę jechał po dzieciaki. Nie, zrobię w ten sposób, że Wezmę coś tu kupię w sklepiku osiedlowym i dopiero wtedy pojadę od razu po dzieci. Teraz czy ja znajdę tu miejsce, żeby zaparkować, bo tu jest zawsze ciężko z miejscem. O, chyba, chyba, chyba się zmieszczę. Jest. Dobra, jest miejsce, to głupio nie skorzystać. Parkujemy. Szybkie zakupy i jadę po dzieciaki. A może jeszcze spotkam listonosza, a jak nie, to zostawi mi awizo, a ja jutro e, wezmę, podejdę sobie na pocztę. Dobra, idę. Jadę już do pracy, godzina za dwadzieścia czwarta. Jednak udało mi się, udało mi się i złapał mnie kurier w domu. I mam przesyłkę, mam przesyłkę. Wziąłem ze sobą do pracy, może będzie chwila, to otworzę, zobaczę, co jest w środku, aby też troszkę lepiej przygotować się do unboxingu, który nagram dzisiaj, może jutro. Więc pewnie jak wy tego vloga widzicie, to ten unboxing już dawno na kanale Elektronika się znalazł. Ale co mi się kurczę przydarzyło dzisiaj? Słyszę piszczenie na jednym uchu. Normalnie jak mówię pewne tony, albo gwiżdżę, albo e, nawet w tym momencie mówiąc, słyszę takie lekkie piszczenie na jednym uchu i kurczę obawiam się, że mogło mnie gdzieś przewiać. Ale będąc na radzie pedagogicznej nie odczuwałem tego. Dopiero jak jechałem tutaj. W sumie zauważyłem to w momencie, kiedy zacząłem nagrywać w sklepie tym, gdzie kupowałem pierogi. Tam już mi się wydawało, że coś piszczy. Myślałem, że to jakiś, nie wiem, kamera? No trudno mi było zidentyfikować źródło tego dźwięku, ale potem chodząc, chodząc w domu, czy też mm, rozmawiając z dziećmi, dalej słyszałem taki dysk, dyskomfort. Kurde, no nie wiem, Zala, zalałem sobie teraz to ucho jakimś tam środkiem do higieny uszów. E, zobaczymy, może coś mi po prostu w ucho weszło, jakaś wosk się zebrał, czy coś takiego i powoduje, że taki, taki pisk, bo ani nic mnie nie boli, ani nie jestem przeziębiony, ani nie, nie wiem, nie smarczę. Nie wiem, dziwne. Pierwszy raz coś takiego mam w swoim życiu. Pochodzimy z tym, zobaczymy. A jak nie, to będzie trzeba się uśmiechnąć i pójść prywatnie do laryngologa. La, nie laryngologa. Jezu, nie, nie, laryngologa, dobrze, do laryngologa podejść.
Nie wiem, nie wiem, masakra jakaś. Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj chociaż troszeczkę czasu znajdę w pracy yy, i będę mógł coś porobić yy, swojego, takiego bardziej yy, związanego z elektroniką, a nawet zajrzeć do tego zestawu, który otrzymałem, niż dzisiaj cały dzień e, szykować komputery, e, czy też po prostu odpowiadać na pytania od rodziców, chociaż ten czas na to jest przeznaczony, tak właśnie na przygotowanie stanowiska pracy. No i kurde, jeszcze się obawiam, myślę, jak zrobić z tymi grupami, żeby to jednak poukładać tak, żeby miało ręce i nogi i ewentualnie później, aby można było te grupy rozwiązywać, podgrupy rozwiązywać i zawiązywać po prostu inne godziny pracy. To jest, to trzeba o tym pomyśleć, posiedzieć, przespać się z tym i tak dalej. No. No nic, dobra, zaraz do pracy podjadę. Ja do pracy mam bardzo blisko, tak naprawdę jest to pięć, pięć, siedem minut jazdy samochodem, jeżeli oczywiście przejazd kolejowy jest otwarty. No. A jutro? Jak dzisiaj przyszła przesyłka, to może jutro pojadę na szroty. Pomyślę, zastanowię się. Może jutro w czwartek na szroty pojadę. No, dobra, dojechaliśmy.